Heavyweight champion of the world, introducing Lennox Lewis.
I zapowiadana niespodzianka. Fryzura Lennoxa Lewisa ukrywana pod beretem przez kilka dni przed walką.
And his opponent across the ring on my left, fighting out of the red corner, entering the ring wearing purple trunks with white trim and hailing from Atlanta, Georgia.
Nikt nie wiedział, jak będzie uczesany. Mamy okazję zobaczyć tą wyszukaną fryzurę.
He weighed in at a ready 216 pounds. His record stands at 36 wins, 3 losses, 25 wins come by way of knockout.
Mieszkaniec Atlanty, choć urodzony w Atmore w stanie Alabama.
Please welcome the former undisputed Cruiserweight World Champion, the former undisputed Heavyweight World Champion, only the second man in history to have captured the heavyweight crown 3 times.
36 wygranych walk, w tym 25 przez nokaut. Przegrał tylko dwukrotnie z Riddickiem Bowe i raz z Michaelem Moorer.
Ladies and gentlemen, here is boxing's warrior, the IBF and WBA heavyweight champion of the world, introducing Evander, the Real Deal Holyfield.
Posiada dwóch pasów mistrzowskich, IBF i WBA. Real Deal, Holy, The Warrior, święty wojownik, kilka przydomków Evandera Holyfielda. Niezwykła muskulatura.
Once again, the referee in charge, now to give instructions, Arthur McKenzie.
Większy obwód klatki piersiowej, większy obwód bicepsu niż Lennoxa Lewisa.
Let's have a nice, clean fight, touch gloves, and good luck to the both of you.
Lennox mrugnął do kamery.
Przyjemnej walki, powodzenia dla obydwu, powiedział pan Artur Mercante. To jest to oczywiście niemożliwe. No zobaczymy. Mnóstwo przepowiedni, mnóstwo buńczuczności przede wszystkim ze strony Evandera Holyfielda. No i się zaczyna. Zaczyna się pojedynek stulecia. Kolejny w tym stuleciu. No i rozpoczyna agresywnie, bardzo agresywnie Lennox Lewis.
Lewy sierpowy i prawy prosty. Przyjęte na blok jeszcze. Holyfield ucieka pod lewą rękę. Schował się. No, bardzo zaskoczył chyba Holyfielda ten atak z dystansu. Lennoxa jest na pewno szybszy od niego. Już widzieliśmy w tym zamachu lewym sierpowym Holyfielda, że ciosy jego wyprowadzane są troszeczkę wolniej. Lennox jest rozluźniony. Zwód. Jeden zwód, drugi zwód. Ta lewa ręka, to co zapowiadali i trenerzy, i ci, którzy kibicują Lennoxowi. Ta lewa ręka będzie odgrywała tutaj ogromną rolę. Ten lewy prosty, szybki. I właśnie od tego zaczyna Lennox.
Wyższy, dłuższy zasięg ramion. Musi utrzymywać Holyfielda lubiącego walkę w półdystansie. Właśnie na dystansie. No ale zobaczymy. Pierwsza runda wyrównana, rozpoznawcza, nic specjalnego się nie wydarzyło. Rozpoczyna się drugie starcie. I znowu agresywniejszy, szybszy, dynamiczniejszy Lennox Lewis. Ugania się jak od much, od ciosów Lewisa Evander Holyfield, ale te lewe dochodzą. Teraz zachwiało Evanderem Holyfieldem. Piękne, mocne uderzenia, lewy, prawy na szczękę. No, wyczekuje Evander Holyfield. On skwitował to wszystko uśmiechem, ale zdaje mi się, że jest to taki uśmiech, jak gdyby przez łzy trochę, bo tych kilka uderzeń Lewisa było jednak bardzo, bardzo mocnych.
Jest jednym z najlepszych sędziów na świecie i właśnie prowadzi takie walki o największe tytuły. I tutaj to zaskoczenie, ten lewy prosty i prawy, i ta obrona przed prawym Lennoxa. Rzeczywiście widać, że o właśnie, ten lewy prosty, taki lewy prosty ogłuszył Andrzeja Gołotę. I potem już była tylko formalność. Tu Holyfield przedstawił swoje doświadczenie.
Taktyka Lennoxa Lewisa, lewe proste wyprzedzające akcję Holyfielda, nie pozwala mu na przejście do półdystansu. Próbuje wyprzedzać lewymi, poprawiać prawymi, utrzymywać w dystansie Holyfielda. Ten na razie wolniejszy rzeczywiście, jakby nie znalazł jeszcze właściwego rytmu. Proszę bardzo, nie może sobie poradzić z tymi lewymi bezpośrednimi Lennoxa Lewisa, ale zdaje się, że próbuje za wszelką cenę przedrzeć się do półdystansu, tak jak teraz. Ma w narożniku Lewisa cała seria mocnych ciosów.
To jest ta trzecia runda, proszę Państwa. To.
Ta słynna trzecia runda, która miała być końcową rundą w tej walce. Ale Lewis wyjdzie chyba do presji. Jeszcze minuta i kilkanaście sekund do końca trzeciego starcia. Nie wierzę w to, aby pojedynek zakończył się już po 9 minutach. Wyszedł do presji, choć przez moment był w kłopotach Lennox Lewis. Ale pozwolił zbliżyć się do półdystansu Evanderowi Holyfieldowi. Ale już otrząsnął się Lewis. Już jest spokojny, już jest opanowany. Już wie, że chyba w tej trzeciej rundzie mitycznej niemalże nic złego mu się nie stanie. Ale kilka uderzeń Holyfielda pokazało, że ma nieprawdopodobną siłę. I że w półdystansie jest strasznie groźny.
Jeden z takich prawych sierpowych, tak przymierzał, przymierzał, proszę Państwa, i nie trafił. Teraz trafił prawym. Tak, następny prawy.
Tak jest, prawy, lewy.
I lewy. Cała seria w półdystansie. Wysoko ręce Lennoxa. Odgryza się prawym, lewy, prawy, ale są to ciosy krótkie. Nie są takie silne jak te, które otrzymał od Holyfielda. Tak, w zasięgu. Blisko. Łapie za głowę Evandera. Bliziutko. Prawym takim zwodem i lewy sierpowy. I atak Holyfielda.
Trzecia runda się kończy. Nie udało się.
A więc już jedna zapowiedź przed tą walką się nie spełniła. Evander Holyfield nie wygrał w trzeciej rundzie tak jak to ogłaszał, bo taką miał informację od Boga. Lennox Lewis nazywał go hipokrytą, twierdził, że niemal codziennie łamie każde z 10 przykazań, a mówi, że jest tak bardzo głęboko wierzący, że ma wiele nieślubnych dzieci. Mówi się, że jest 9, w tym 5 ślubnych. To nie jest takie istotne. W każdym razie w trzeciej rundzie pojedynek się nie zakończył, ale zaczęło się robić ciekawie, bo Evander Holyfield przedarł się jednak do półdystansu, w którym czuje się znakomicie. Kilkakrotnie mocno trafił Lennoxa Lewisa. Ten opanował sytuację, ale o, to świadczy o tym, że w półdystansie Evander Holyfield jest niezwykle groźny.
To jest jego podwórko, to są jego umiejętności, jego wiedza.
To jest jego
Proszę, prawy sierpowy. I znowu lewy prosty.
piąta runda.
Evander zaczyna lewym prostym.
No Holyfield, jeśli nie spróbuje wyprzedzać akcji Lennoxa Lewisa, to nie ma szans w tym pojedynku, bo po prostu nie dobierze się mu do skóry. W dystansie jest słabszy, bo ma krótsze ręce. A Lewis wyprzedza go lewymi prostymi i próbuje poprawiać prawą. Teraz próba przejścia do półdystansu Evandera Holyfielda, ale zostawił nogi z tyłu, odsłonił się, nadział się na mocną kontrę. No i niewiele brakowało, a znalazł się na macie.
Był prawy prosty, ale troszeczkę za ucho, w tył głowy. Oj, oszołomiony jest Evander. Powinien wejść do półdystansu. Powinien się przytulić. Następny, w głowę cios. Te ciosy już gdziekolwiek robią wrażenie, proszę Państwa. Kryzys przeżywa Holyfield. Otrzymał prawy ciężki cios. Prawy podbródkowy, jest oszołomiony. Ręce wysoko, lewy tułów. Lennox robi co chce teraz, bezkarnie. Prawym podbródkowy, prawy na górę. Oszołomiony Evander. Teraz to doświadczenie, jeszcze prawy, jeszcze jeden prawy. Teraz balans tułowia i ten lewy prosty. Przytrzymuje, nie wolno przytrzymywać. Sędzia tego nie widział. I wreszcie atak, otrząsnął się. Chyba troszkę odpoczął, lewy na tułów. Ale był niebezpiecznie trafiony tym prawym. Silne są te ciosy z prawej ręki Lennoxa. Przytrzymuje lewą ręką głowę, że jest zaskoczony Evander. O właśnie, ten cios w głowę, proszę Państwa, zamroczył na chwilę Holyfielda. Proszę zobaczyć. I ten prawy, jeszcze jeden, ten nie doszedł, minął, odtarł się po czole, ale ciągle ten prawy, który doszedł w tył głowy, był ciosem, który, o proszę, kolejny prawy podbródkowy. Holyfield odruchowo, intuicyjnie, podświadomie zasłaniał się, bronił się i Lennox tego nie wykorzystał. A była to szansa, był to trudny moment dla Evandera. Zobaczymy, Jak będzie teraz, czy pójdzie bliżej, czy powiedzieli trenerzy, że tylko szansy może szukać wtedy, kiedy będzie aktywniejszy. Zaczął Holyfield lewym prostym, 2, 3, kolejny lewy. Lennox się rusza, ręce wysoko, blisko głowy Holyfielda, przeszkadza mu, ogranicza jego ruchy. Więcej balansu, więcej skosów w lewo właśnie, żeby przed tym prawym uniknąć tego prawego. Za nisko ta lewa ręka troszkę, za nisko. Lennox teraz dostał lewy sierpowy, kolejny lewy sierpowy. Zaskoczył. Nie można opuszczać rąk z takim zawodnikiem, jakim jest Evander Holyfield. I lewy na tułów. Wymiana w półdystansie. To jest podwórko Holyfielda. Tutaj któryś z tych sierpowych powinien dojść do głowy Lennoxa. I znowu lewy prosty.
W momencie, kiedy jest zagrożony, kiedy Evanderowi Holyfieldowi uda się przejść do półdystansu, tak jak w tym momencie, za chwilę będzie trzymanie, za chwilę będzie clinch, za chwilę będzie moment oddechu, dzięki właśnie temu sprytowi, temu cwaniactwu w ringu, które demonstruje. No tutaj w tych fragmentach wściekły był Evander Holyfield, rzucił się na Lewisa, no ale poza tym jednym, może dwoma ciosami niewiele krzywdy zrobił Brytyjczykowi. A więc siódma runda i na razie bez wielkich sensacji, bez wielkich wrażeń. Właściwie w trzeciej rundzie fragment, w którym Lewis był w opałach, w szóstej rundzie w trudnej sytuacji Evander Holyfield. No ale spokojnie, spokojnie panowie, nic wielkiego się nie stało. Nie ma powodu, aby tak jak w walce między Tysonem a Botą doszło do jakichś niepotrzebnych spięć. Grajmy fair.
Trafił ładnie, znowu tym prawym trafił Lennox.
No i znowu jego cwaniactwo.
Trafił i znowu ta.
Właściwie jeszcze sędzia nie do końca dał znak do rozpoczęcia walki, a on już uderzył. To nie było fair. No ale
No znowu w trudnej sytuacji jest Holyfield. Przetrwał i atakuje. Tu jest rozwiązanie. Dlaczego ci sekundanci mu nie mówią tego w narożniku?
i wokół ringu sporo oglądał kaset z walkami wielkich bokserów XX wieku, końca XX wieku, Ali, Muhammeda Ali, Joe Fraziera, George'a Foremana, wielu, wielu innych. Oj, chyba teraz poniżej pasa uderzył Evander Holyfield, skrzywił się mocno Lennox Lewis, ale sędzia nie zareagował. Cała seria zdesperowanego wyraźnie Evandera Holyfielda. Ale zabrakło kontynuacji tego ataku. Ale sporo przyjął Lennox Lewis.
Że to były ciekawsze pojedynki. Tutaj jest ogromne wyrachowanie Lennoxa Lewisa i jak gdyby niemoc Evandera Holyfielda w przezwyciężeniu warunków fizycznych Brytyjczyka. Nie może przedrzeć się do półdystansu, nie może zrealizować tego, co potrafi najlepiej.
Już jest blisko tytułu. Teraz trafia lekkim lewym, lekkim prawym, praca nóg, techniczny ładny boks. Przeszkadza Holyfieldowi, nie pozwala mu na to wyprowadzenie tych ciosów w półdystansie. Lewy na tułów, prowokacja, żeby opuścił ręce i próba prawego. Lekki to cios. Ale proszę, przyspiesza, seria. No może jeszcze teraz, jeszcze 15, 12 sekund. Ugięły się nogi pod Holyfieldem, znowu otrzymał cios. Tak, to już końcówka, już Lennox podnosi rękę, już na punkty wygrywa, gong, już wierzy w to. Zobaczymy jeszcze, poczekajmy na werdykt, ale proszę Państwa, no cóż, na pewno lepszym bokserem w tym pojedynku, technicznie lepszym, lepiej realizującym plan taktyczny i lepiej wykorzystującym swoje walory fizyczne, swoje umiejętności techniczne był na pewno Lennox Lewis.
Tak, mocno podłamany wydaje się być Evander Holyfield. No cóż, trudno się walczy z takim pięściarzem jak Lennox Lewis, być może niedocenianym w Stanach, być może niedocenianym przez wielu dziennikarzy czy trenerów, ale niewątpliwie ma on bardzo duże umiejętności, dużo mądrości ringowej, potrafi realizować swoje założenia taktyczne, czego nie potrafił, właściwie tutaj nie mógł zrealizować Evander Holyfield. Musiałby w stylu Mike'a Tysona rzucić się do jakiegoś szaleńczego ataku z ryzykiem, że nadzieje się na kontrę, która będzie nokautująca i kończąca. Widocznie nie chciał, bał się takiego ryzyka, takiej niepewności, takiej odpowiedzialności, bał się, że być może znajdzie się na deskach, być może on przegra przez nokaut i dlatego sposób, w jaki próbował pokonać Lennoxa Lewisa, chyba okazał się niewystarczający. Mówię chyba, bo głos decydujący należy do sędziów, ale sądząc po reakcji widowni, to chyba wszyscy przygotowani są kibice Evandera Holyfielda, Amerykanie, na to, że jednak tytuł mistrza świata w trzech wag, trzech organizacji, królem, nowym królem po 7 latach właściwie braku takiego zawodnika na świecie zostanie Lennox Lewis. No, byłaby to dla niego wielka szansa, wielka nobilitacja, pewien stryczek w ucho dla Amerykanów.
No ale zobaczymy, zobaczymy, poczekajmy. W każdym razie, moim zdaniem, nie wiem, czy się zgodzi, ten pojedynek nie stał na jakimś rewelacyjnym poziomie, nie był za bardzo emocjonujący. Natomiast no, waga chyba, ciężar gatunkowy tego pojedynku być może dla obydwu była taka, że no, musieli, przede wszystkim Lewis musiał zrealizować swój plan, walczyć niemal tak jak biegacz, który biegnie po rekord świata na dystansie i wie, jak ma przebiec każde 100 metrów. On musiał w każdej sekundzie wiedzieć, co ma robić po to, aby odnieść efekt końcowy.
Ladies and gentlemen, after 12 rounds of boxing here at Madison Square Garden, we go to the scorecards at this time.
Posłuchajmy.
Judge at ringside, Eugenia Williams, scores about 115 to 113 in favor of Evander Holyfield.
115 do 113 dla Evandera Holyfielda.
Judge at ringside, Stanley Christodoulou, scores about 116 to 113 in favor of Lennox Lewis.
116, 113 dla Lennoxa Lewisa.
Judge at ringside, Larry O'Connell, scores about 115 to 115, even a draw.
Teraz Larry O'Connell dla Anglika.
The decision is even a draw. Both champions retain their belts.
A więc remis. Remis, proszę Państwa, to jest niesamowite, jako że jeden z sędziów uznał zwycięstwo Evandera Holyfielda, jeden z sędziów triumf Lennoxa Lewisa, a trzeci uznał remis.
Larry O'Connell, tak, Larry O'Connell dał remis, mimo że jest to przecież Anglik i doskonały fachowiec, też walczył w dystansie, nie dopatrzył się jednak przewagi Lennoxa, a według przepisów, nie wiem, jak wygląda to w tej chwili, ale mistrz świata remisując nie traci tytułu. Także czy właśnie Larry O'Connell w środku 3, 115, 115 dla obu bokserów.
No, zaskakujące decyzje sędziowskie. 3 punkty przewagi dla Lewisa to moim zdaniem jak najbardziej uzasadnione. 2 punkty przewagi dla Holyfielda znacznie mniej. Remis także wydaje mi się dosyć dziwnym rozstrzygnięciem, bo sam Evander Holyfield wydaje mi się być zaskoczony tym werdyktem.